No dobra, no dobra, no dobra, siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj kolejny... Zapomniałem, który odcinek, ale chyba 59? Diabła na strunie G na moim kanale. Uhuhu, jednak miałem rację co do moich przemyśleń na temat długości tej serii. Wiecie co? Z tego co pamiętam, poprzedni Diabeł na strunie G, a dokładnie poprzednia seria, jaką nagrywałem z Diabła na strunie G, miała 80 parę odcinków. No ale coś mi mówi, że raczej z tym tempem, jakie teraz mam, chodzi o długość odcinków, zwłaszcza o długość odcinków, sądzę, że lekko do stówy dojdziemy. Ale dobra, ale dobra. To w sumie nie jest istotne. Taka pierdololo na początek rozmowy. Taki dobry przykład. Ja sobie tu otworzę okno, trochę sobie grzejnik zluzuję. No i okej. <clears throat> Mamy 19:33, 14 stycznia, jak to nagrywam. No i jedziemy z tym koksem. Ostatnim razem mieliśmy z jednej strony złe wiadomości, bo Kanon, no, nie wyszło jej w czasie zawodów i upadła, w wyniku czego już nie jest na pierwszym miejscu w ogólnym rankingu. A z tych dobrych wiadomości dla niej to nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ale chyba koniec końców ważniejszy cel dla niej został zrealizowany, gdyż udało jej się związać ze swoim braciszkiem. Przypominam, że oni nie są rodzeństwem z żadnej strony i jedyne, co ich łączy, to nazwisko. No dobra, i zobaczymy, co z tego wyniknie. Bo przypominam jeszcze, że do tego tragicznego wypadku na lodowisku wyszło pomimo tego, że Maou nie postanowił wykonywać żadnego ruchu, nie doszło do żadnej katastrofy związaną z Ikuko, z jej mamą, więc... Dobry, ciekawe jaki był prawdziwy powód tego, że Kanon no, się przewróciła. Czy po prostu to był taki, wiecie, wypadek przy pracy, czy jednak skumulowane negatywne wiadomości i ogólnie stres i atmosfera wokół jej życia spowodował to, że wiecie, konsekwencją tego wszystkiego było właśnie jej wywrotka, jej przewrócenie się na lodowisku. Ale dobra, w sumie nie ma co gdybać, tylko pora uruchamiać kolejny epizod, wczytywać save'a i jedziemy z... Kurde, co ja wcisłem start? Dobra, nieważne. <laughs> Wczytamy, nie tutaj. Dobra, wczytujemy grę na trzecim. <clears throat> Czekajcie.
Trwały popołudniowe zajęcia w szkole. Ja jednak zamiast podręcznika czytałem pewną autobiografię. Tę autorstwa pani Ikuko. Z boku okładki była też umieszczona reklama. 100% skuteczny sposób na powiększenie twojego biustu według Ikuko. No, zakładając, że jej poradnik mówi prawdę, to no nie oszukujmy się, dosyć użyteczna umiejętność. Książka nosiła tytuł Propozycje dla łyżwiarstwa figurowego i przedstawiała tę dyscyplinę bardziej od strony przemysłowej i marketingowej, aniżeli od sportowej. Poczynając od sytuacji trenerów i sędziów przez obecny stan Związku Łyżwiarskiego, aż po jej własne doświadczenie jako łyżwiarki, raczej bez polotu. Przede wszystkim zbyt wychwalała samą siebie za to, w jaki sposób wychowała i wytrenowała Kanon. Przez to cała biografia sprawiała wrażenie, jakby napisano ją bardziej po to, by dać upust uczuciom przesadnej sentymentalności. Zamiast konkretów dominowały przesadne opisy osobistych przeżyć, odczuć i ciągłe nudzenie o jednym. Dla przykładu, przytoczę tu ostatnie zdanie książki. Czytając je, spostrzegłem, że aż drżą mi usta. Ale mimo to, moja kochana Kanon powiedziała, że woli jeździć u mojego boku. Zarówno jako matka, jak i trenerka nie ma dla mnie większego zaszczytu niż usłyszeć tego słowa od własnej córki. Wydanie tej książki zniszczyło do resztki pozytywnej reputacji, jaką jeszcze miała. A teraz cały świat jest przekonany, że niedaleko pada jabłko od jabłoni. Nie potrafiłem tylko pojąć, czemu pani Ikuko nie mogła powstrzymać swoich zapędów, jeśli nie dla własnego dobra, to chociaż dla dobra swojej córki. Bo spotkanie z Azajem Gonzu chyba był dla niej ogólnie negatywny, nie licząc tego, że się Kanon urodziła. Moja matka przeszła w życiu bardzo wiele, ale nigdy nie przestała mnie ochraniać. Pani Ikuko cieszyła się kiedyś sporym uznaniem, jeszcze za czasów, kiedy brała udział w olimpiadzie. Jak mogła upaść tak nisko? Azai Gonzu. Gdy dociekałem powodu tak nędznego końca wspaniałej niegdyś pani Ikuko, na myśl przyszedł mi mężczyzna, który na pewnym etapie wmieszał się do jej życia. Azai Gonzu. Odpowiedź na wszystkie pytania.
To wszystko, co wydarzyło się w tym tygodniu. Konflikt z Shinei zakończył się odstąpieniem większości terytorium, gdzie dotychczas mieli wyłączność prowadzenia biznesu, grupie Sonoyama. Jak zawsze moim zadaniem było zajęcie się formalnościami, reprezentowanie interesów korporacji Azai, a także przekazywanie poleceń Gonzu. Gonzu pokiwał głową, najwyraźniej nie do końca z czegoś zadowolony. A co z Kanon? Nie ma głosu? No nie, no są przy... Gonzu wyłączyłem przez przypadek. Nagle zmienił temat. Jak ci wiadomo, jej agent poinformował nas o ogromnej liczbie kontraktów zerwanych przez dotychczasowych partnerów handlowych i sponsorów. Patrzcie, jakie to były piękne czasy, że wystarczyło, że no można powiedzieć, że Kanon to taka influencerka sportowa, że wystarczyło, że zrobiła jakąś jedną krzywą akcję i już sponsorzy mówili won! A teraz? A teraz? A teraz piekła nie ma, hulaj dusza. Gonzu uniósł podbródek, jakby doskonale zdawał sobie z tego wszystkiego sprawę.
あれは、
Czy to jej koniec? W żadnym razie. Bez wahania zaprzeczyłem. Sukces lub przegrana to kwestia szczęścia i właściwego momentu. Sądzę, że skreślanie jej po zaledwie jednej porażce nie byłoby dla nas opłacalne.
ただ負けた わけ ではあるまい。
Dla ciebie to tylko porażka? Cóż, zawahałem się.
カノンも、随分とふてぶてしい女だ。
Kanon wyrosła na całkiem bezwstydną kobietę. Zwiesiłem głowę, dławiąc w sobie emocje. Współczucie wobec Kanon, pogardę dla obecnej pani Ikuko i złość na Gonzu, który przed laty zniszczył jej osobowość, czyniąc ją taką, jaka jest teraz.
それで京介、
Powiedz mi, Kyousuke. Usta Gonzu wykrzywiły się w diabelskim uśmiechu.
カノンを手なずけた。
Udało ci się już oswoić Kanon? Przypomniałem sobie jego słowa. Co mam niby odpowiedzieć łajdakowi, który kazał mi przespać się z jego własną córką? Tak. Stać mnie było tylko na jedno nieprzyjemne słowo. Czy mogę o coś zapytać, ojcze? Spytałem głosem pełnym pokory. Jaką osobą była kiedyś pani Ikuko? Nędznie wyjąkałem te słowa, topiąc się pod spojrzeniem Gonzu. Jego oczy potrafiły przejrzeć mój niepokój na wylot. To zresztą oczywiste. Przebywanie z nim przez te wszystkie lata sprawiło, że drżałem przed samym jego spojrzeniem. Odpowiedział niewzruszony.
育子は、真面目でけなげ、何より努力家だ。
Ikuko była zdeterminowana, pełna godności i bardzo ciężko pracowała na swój sukces.
容姿人格ともに素晴らしい アスリートが、なぜ俺のような極道に惹かれたかわかる
Tak więc, chłopcze, czy masz pojęcie, jak taka piękna i dostojna atletka mogła zakochać się w kimś takim jak ja? W milczeniu pokręciłem głową.
女
Bo kobiety uwielbiają rozkładać nogi przed złem z powodu czystej ciekawości.
た やすく悪 を受け入れる。
Samymi tymi słowami zdołał sprawić, że straciłem wszelką ochotę, by dowiedzieć się, jak Gonzu zepchnął ją w najgłębsze czeluści piekieł. Czyli tak mówiąc mniej brutalnie, kobiety lubią złych chłopców.
わかったか、
Zrozumiałeś, Kyousuke?
容 姿のいい メスがいた。
Znalazłem sobie niezłą sukę, przerżnąłem ją, a gówniara, która wyszła nam przez przypadek, wygląda na dochodową.
種生 まれた
Miałem wrażenie, jakby Gonzu mówił to celowo, aby mnie sprowokować. Zdaje się, że pani Ikuko cię nienawidzi.
だろうな。
Z pewnością. Wydaje jej się, że była kiedyś popularną atletką skąpaną w blasku sławy.
俺につま まれたせ いで人生。
A wszystko to legło w gruzach właśnie z mojej winy. Gonzu zwiesił głowę, jakby próbował powstrzymać w sobie jakieś narastające emocje. <laughs> Wytrzeszczyłem oczy, słysząc ten nieludzki śmiech.
そうだな、京介。
Zgadza się, Kyousuke. To wszystko moja wina.
すで。
Był z tego dumny.
それで、どう やって
No i co? Jak na to zareagujesz? Zacisnąłem zęby.
どうした？
Co się stało?
目の前に分か りやすい 諸悪の 根 源がいるのだぞ。
Jedynego sprawcę całego tego zła masz tuż przed sobą, odsłoniętego. Gonzu zademonstrował swoją bezbronność, wypinając pierś i opuszczając rozłożone szeroko ramiona.
さあ、殴れ。
No dalej, uderz mnie. Jesteś usprawiedliwiony.
お前は正しい。
Masz pełne prawo, by posunąć się do przemocy.
暴力を 許す自己の 正当 性は十分だ。
W końcu to przeze mnie twoja mała siostra jest taka niedopieszczona. Moja dłoń nawet nie zacisnęła się w pięść. Tak dalece wyzbyłem się lęku. Nie czułem nic poza bezsensownością mierzenia się z moralnością tego człowieka.
まったく笑え。
Śmiechu warte.
男に捨 てられた 程 度で歪んでしまうような己など、最初からな かったも同 然ではないか。
Jeśli od urodzenia była taka żałosna, że mogło ją zniszczyć porzucenie przez mężczyznę, to zawsze była gówno warta. Ten człowiek to potwór. Gonzus w zasadzie próbował powiedzieć, że wszelkie zło jest usprawiedliwione wobec ludzi słabych.
いいか、京介。
Posłuchaj, Kyousuke, jeśli chcesz być moim synem, naucz się lepiej przyjąć zło do swojego serca.
お 前も俺の息子で あ るならば、常に悪 を受 け入れる覚悟をしろ。
Nawet jeśli to zło, z którym nigdy wcześniej się nie zetknąłeś, nie możesz tak po prostu uchylić się od czegoś, co jest ci przeznaczone.
たとえそ れが身に 覚えのな い悪であ ろうと、決してわめ い てはならん。
Zrozumiałem.
カノンも 俺の娘だ。
Tak samo Kanon. Jeśli zrozumie, co to znaczy być moją córką, wtedy będzie jeszcze dla niej nadzieja.
それ に気づ けば、ま だま だ価値。
Nikt nie zdołałby zmienić jego sposobu myślenia. Gdy Gonzu skończył mnie pouczać, opuściłem jego rezydencję. No i co mogę wam powiedzieć? No i czego się Kyousuke spodziewał? W sumie podejrzewam, że niczego się nie spodziewał, nie? Bo musiałby być idiotą, żeby uważać, że Gonzu jakąkolwiek skruchę pokaże. Go tylko interesuje odwaga, zyski oraz to, czy jesteś przydatny.
Więc nawet jak mu się Kyousuke postawił, to było widać idealnie w podejściu Tsubaki. To wystarczyło, że Kyousuke po pierwsze umiał mu się postawić, po drugie umiał to zademonstrować i po trzecie wystarczy, że był odważny i patrzył mu w oczy. Wiadomo, to się skończyło dla niego prawie pobytem w szpitalu, ale koniec końców ani go nie zabił, ani go nie utopił w tej Zatoce Tokijskiej, ani go nie okaleczył, nie, Gonzu, tylko spytał mu się, oddasz mi kasę, którą w ciebie zainwestowałem? No i Azai mu powiedział, że oddam. No i tyle wystarczyło. Nie wiem, jakiś dziwny kodeks honorowy przestępcy chyba tutaj działa, nie? Ale dobra, przechodzimy teraz do dalszej treści. Ostatnio wykorzystywałem czas wolny, by pogłębić swoją wiedzę na temat łyżwiarstwa figurowego. Wciąż nie jestem jeszcze na poziomie Eiichiego, ale zacząłem już rozumieć niektóre skoki. Choć sporo mi jeszcze trzeba, bym zdołał odróżnić od siebie poszczególne skoki, oglądając je na żywo.
ただいまただいま。
Hej, hej, zgadnij, kto wrócił! Kanon w podskokach wpadła przez drzwi.
おお、またスケートの本読んでるな。
O, znowu czytasz o łyżwiarstwie? Grzeczny chłopiec. A ty co taka wesoła?
だって、の んちゃんに興味 持って くれてるって ことでしょ。
Skoro o tym czytasz, to znaczy, że interesuje cię Nonia, prawda? Tak, chyba na to by wychodziło.
へえ、いきな りお風呂入る。
Uf, pójdę wziąć kąpiel. W ostatnich dniach Kanon wskakuje do wanny od razu, gdy wróci. Wszedłem już w nawyk szykowania dla niej kąpieli mniej więcej godzinę przed jej przewidywanym powrotem do domu. Oczywiście od tamtego czasu ani razu nie pokazała mi się nago. Upewniłem się, że weszła już do wody i włączyłem telewizor. Zbliżały się Mistrzostwa Japonii, dlatego kanały sportowe skupiły się na łyżwiarstwie figurowym. Nie wiem, ile razy widziałem już w telewizji upadek Kanon na finałach. Uwagę zwracano jednak nie tyle na sam upadek, co na przerwę w pokazie zaraz potem, jak również na jej aroganckie zachowanie wobec dziennikarzy. Naturalnie nastąpiło to w najgorszym możliwym dla niej momencie, ale być może pod tą katastrofą krył się jakiś poważny problem emocjonalny. Emerytowany łyżwiarz, z którym Kanon miała dość ciepłe stosunki, z żalem komentował jej występ. Za to Seta pojawiła się praktycznie na każdym kanale, w aurze chwały i wspaniałości. Było ewidentnie, że producenci telewizyjni starali się wylansować nową idolkę. Ilekroć widziałem ją w telewizji, nachodziła mnie dziwna ochota, by całym sercem jej kibicować. Filarem Sety była jej prosta, mało efektowna, ale za to bardzo solidna technika, która dopiero teraz doczekała się uznania. Szczególnie dobre były jej kroki. Jej serpentyny na lodzie wyglądały jak wijące się węże, wzbudzały zachwyt sędziów i windowały noty do góry. Nawet podczas inauguracji finałów, kiedy Kanon zajęła pierwsze miejsce, Seta zdobyła więcej punktów za kroki.
To pokazuje, że łyżwiarstwo figurowe jest czymś więcej niż tylko efektownymi skokami. Tym zdaniem prowadzący zakończył program. Usłyszałem jakieś głosy dochodzące z łazienki, więc wyłączyłem telewizor.
兄さん、パジャマがないことに気づきました。
Braciszku! Właśnie zauważyłam, że nie mam piżamy. Rychło w czas.
買っといて。
Kup mi. No dobra, kupię ci jutro, o ile nie zapomnę.
忘れそう。
Zapomnisz. Hej, to nie było miłe.
だって、兄さんには去年もち ょっとスケート の こと教 えてあげた んだよ。
Mogę się założyć, że kompletnie już zapomniałeś to wszystko, co mówiłam ci o łyżwiarstwie w zeszłym roku. Zdziwisz się, co tam jeszcze pamiętam. Mówiłaś, że koniecznie musisz rzucić kilka kilogramów i opowiadałaś mi jeszcze o tej rzeczy, której musieli się pozbyć z telewizji, bo była za mała oglądalność.
Compulsory？
Elementy obowiązkowe? O właśnie, miałem to na końcu języka. Nie jest to powód do dumy.
一度病院に行く こと をおすす。
Powinieneś iść do doktora. Cały czas chodzę. Do doktora Akimoto. Zdaje się, że nasze ostatnie spotkanie zakończyło się dosyć raptownie. Co ja mu wtedy takiego powiedziałem, że tak się przejął? No, tak dwuznacznie, ale mimo wszystko mu zagroziłeś, że nikt nie będzie taki cwany, bo skończy w Zatoce Tokijskiej. Tak mniej więcej. Na pewno, ja podejrzewam, że chyba tak to odebrał, ale mogę się mylić. Jesteśmy umówieni na jutro. Może powinienem zacząć z nim temat Kanon? No dobra, najwyższa pora do łóżka.
あ、兄さん。
A właśnie, braciszku, o co chodzi?
あのね、も うちょっとでクリス マ スだよね。
Bo wiesz, bo Boże Narodzenie już jest niedługo, co nie? No, Boże Narodzenie rozpoczyna się w turniej.
おー、さすがに それぐらい 覚えてたか。
Niemożliwe, ty naprawdę to zapamiętałeś. No to co z tym Bożym Narodzeniem?
夜は練 習お休 みなの。
W Wigilię nie mam treningu. Naprawdę? To miło. Nie wyrobiłaby psychicznie, gdyby nie robiła sobie od czasu do czasu jakiejś przerwy.
ヒルトン先生がね、クリス マスは家 族と過 ごし なさい。
Pan Hilton powiedział, żebym spędziła ten dzień ze swoją rodziną. Wypowiedziała te słowa z nieobecnym wzrokiem, uśmiechając się lekko. W porządku, znajdę trochę czasu.
やったー、初めて兄さん と一緒 だね。
Hurra, moja pierwsza wigilia spędzona z braciskiem. To pierwszy raz? Chociaż jak się nad tym zastanowić, może to i racja. Nigdy nie przepadałem za Wigilią. Chciałabyś się wybrać w jakieś konkretne miejsce?
もちろん任せる。
Zostawiam to tobie. Chyba już za późno, żeby dostać miejsce w hotelu. W hotelu? Wymsknęło mi się. Nie, znaczy rezerwację w restauracji. Niespodziewanie uderzyła mnie kobiecość Kanon. Mniejsza z tym, jeszcze nad tym pomyślę.
うん。
W porządku. Spojrzała na mnie spod rzęs.
兄さん、
Braciszku, nie podobało ci się? Zapewne miała na myśli naszą wspólnie spędzoną noc. Było wspaniale.
あの時は助 けてくれたんだよね。
Bo wiesz, tamtej nocy naprawdę mnie uratowałeś. Od teraz zawsze będę cię ratował.
それは、
Czy to znaczy, że mnie kochasz? Zadała śmiałe pytanie. Tak. Dałem jej jasną odpowiedź. Tyle, że nieprawdziwą. Do tej pory ani razu nie zakochałem się w kobiecie. Z tego powodu wciąż nie byłem jeszcze pewien, skąd dokładnie wynikało moje uczucie do Kanon.
Zdawałem sobie jednak sprawę, jaką odpowiedzialność wziąłem na siebie, idąc z nią do łóżka tamtej nocy, tydzień temu. Byłem gotów na kłamanie dowolną ilość razy. Czy to wpływ Gonzu tak na mnie działał? Jeśli to miało uszczęśliwić Kanon, uspokoić ją, uratować, byłem gotów na każde zło.
兄さん。
Braciszku! Jej oczy zalśniły od łez. Nie mówiąc już nic więcej, wziąłem ją w swoje objęcia. Czy ja znowu będę musiał coś wycinać? Ciało Kanon zadrżało, gdy posłusznie powierzyła się w mojej opiece. Już wkrótce nadejść miała Wigilia. Mając u swojego boku Kanon, dotykając dłońmi jej skóry, po raz pierwszy pomyślałem z radością o dniu, z którym wiązało się dotychczas same niedobre wspomnienia. Jednak nie. No dobra. No to co? Wizyta u Akimoto i kończymy odcinek, nie? Przed południem, jak zawsze, udałem się do doktora Akimoto. Przepraszam za ostatnie wydarzenia.
いいんだよ。
Nic nie szkodzi. Akimoto uśmiechnął się przyjaźnie. Byłem zdenerwowany i już nawet nie pamiętam, co dokładnie powiedziałem.
そうなんだ。
Rozumiem, ale jak już mówiłem, nic się nie stało.
別 に大したこと じゃ な か った。
Mimo tych słów doktor Akimoto wydawał się dzisiaj jakiś dziwny. Jego biurko zawalone było grubymi teczkami, a kolana zajmował laptop ze świecącym ekranem LCD. Natomiast jego oczy wyraźnie zdradzały zdenerwowanie. Może dzisiaj porozmawiamy o czymś innym? Odezwałem się, nie zważając na jego stan. Chciałbym poradzić się pana w sprawie siostry.
カノンさんの。
Mówisz o Kanon? Doktor Akimoto zapewne świadomy jest jej obecnej sytuacji. Nie miałby pan nic przeciwko, prawda? Ostatnio dużo się wokół niej dzieje. Akimoto zamrugał kilka razy, zamruczał pod nosem i skinął głową.
いいよ。
No dobrze. Zamknął laptopa. Ale najpierw proszę mi obiecać, że nikt o naszej rozmowie się nie dowie.
そういう仕 事だよ。
Na tym polega moja praca. W rzeczy samej. Opowiedziałem mu wszystko, co się wydarzyło. Opowiedziałem mu wszystko to, co wiedziałem o dzieciństwie Kanon, jej talencie do łyżwiarstwa, relacji z matką i jakim ojcem był Gonzu. Doktor Akimoto co jakiś czas coś notował, kiwając głową.
なるほど。
Rozumiem, to dość trudna sytuacja.
苦 労があるよ。
Wydaje mi się, że pragnie uczucia.
京介君から見 て て そう思える んなら、どうも言うこ
Musi być z nią naprawdę źle, jeśli nawet to ty zauważyłeś. Może i dorastałem bez ojca, ale moja matka była wspaniałą osobą. Ponownie skinął głową. A powiedz mi, jak Ikuko, pani była trener Kanesaki, zachowuje się teraz wobec Kanon?
その、育子さん。金崎 元コーチは、カノンさん に 現在では、
Jak się zachowuje?
辛く当たっている？
Czy jest wobec niej surowa, czy może życzliwa?
それとも、
Życzliwa. Właściwie to można powiedzieć, że ją rozpieszcza. Kanon mówiła, że Ikuko stanie na głowie, żeby spełnić jej zachcianki. Zapewne zawsze tak między nimi wyglądało.
カノンさんはお母さ んの教えに従 ってスケー トを始めたんだよね。
To dzięki matce Kanon zaczęła jeździć na łyżwach i to ona nauczyła ją podstaw, prawda? Na to wygląda. Przyznam, że tylko o tym czytałem, ale najwyraźniej nie była wystarczająco dobra w roli trenera. Kilkukrotnie przymierzano się do zastąpienia jej kimś innym.
でも最 近までコー チは変わら なかった。
A jednak doszło do tego dopiero teraz. Dlaczego? Kanon mocno się temu sprzeciwiała, podobno, ale ciężko w to uwierzyć, widząc ich codzienne relacje.
金崎さんが 嘘をつい ていると 君は思う。
Więc uważasz, że pani Kanesaki kłamie, tak? Pochylił głowę w zamyśleniu.
逆にカノンさんがコーチを変えてく れるよう 周りに 働きかけ。
A czy Kanon kiedykolwiek starała się na własną rękę zmienić trenera? Cóż, przez chwilę bezskutecznie starałem się ubrać swoje myśli w słowa. Nie, nie wydaje mi się. A nawet gdyby, to z pewnością ukryli ten fakt. Więc to raczej mało prawdopodobne. Mimo wszystko Japoński Związek Łyżwiarstwa Figurowego ostatnio nie za bardzo popierał Ikuko. A więc należy przyjąć, że Kanon przymknęła oko na kłamstwa matki i z własnej woli zachowała milczenie.
おや、
Och! Doktor spojrzał na zegar.
京介君、もう1 時間だよ。
Kyousuke, obawiam się, że nasza godzina już minęła. Naprawdę? To już? Jak z bicza strzelił. Czy moglibyśmy odrobinę przedłużyć nasze spotkanie? Słucham? Jego codzienny sztuczny uśmiech na moment nabrał naturalnego wyrazu.
と言っても午後から知人と 約 束があ ってね。
Z chęcią, ale niestety jestem już umówiony na kolejne spotkanie. Przyrzekam, że to tylko chwila. Oczywiście zapłacę za dodatkowy czas. Akimoto wpatrzył się we mnie.
いや、驚いたな。
Przyznam, że zaskoczyłeś mnie.
君がそ んなことを 言い出すな んて。
Nie sądziłem, że usłyszę od ciebie coś takiego.
いいよ。
Dobrze, jeśli ci tak na tym zależy, to możemy jeszcze porozmawiać i nie musisz płacić.
僕でよければ付き合おう。ちなみに お金は 結構だ。
Dziękuję panu, doceniam to. Skłoniłem głowę.
では 僕の見解 を 述べよう。
A więc przejdźmy do sedna. Ostrzegam, że mogę się mylić.
た だ話半分に聞いてくれよ。
Potrzebowałbym więcej danych i czasu, by diagnoza była dokładniejsza.
性格をつには大量。
Rzuciłem okiem na porozrzucane na biurku foldery. Wygląda na to, że doktor Akimoto postanowił przeprowadzić dziś ze mną dość poważną rozmowę.
君の妹は とても優し い女の。
Twoja siostra to bardzo miła dziewczyna. Zawyrokował z powagą.
母親を 決して好きには なれないのだ けれど、期待 に応える。
Nie potrafi pokochać swojej matki, a jednocześnie nie chce zawieść jej oczekiwań.
スケートは彼女の中 で好 きでも嫌い でもなく 当然続 けるべき 義務だ。
Łyżwiarstwo nie jest ani jej pasją, ani utrapieniem, lecz czymś, co robi oczywiście dla siebie, z obowiązku.
勝ち続けることで母親が満足する。
Zwyciężając uszczęśliwia swoją matkę.
ならばもっと頑張ろうと 思う反面、な ぜこんな見え っ張りで自 分を利用しようとす る人間 に協力 しなければならないのかと 悩んでいる。
Z jednej strony myśli sobie, dam z siebie jeszcze więcej, a jednocześnie dręczy ją to, że jest wykorzystywana dla zaspokojania czyjejś próżności. Chyba zmęczył się tą przemową, bo odetchnął kilka razy.
カノンさんがテレビで見せたような態度をとってしまうのは、ま ず母親の 影響と言える。
Bardzo prawdopodobnym jest to, że zachowanie Kanon przed kamerami jest spowodowane wpływem jej matki.
例えばよく世間 で虐待 が騒が れ るだろう。
Rodzice mogą zranić swoje dzieci nie tylko przemocą, ale także nadmierną pobłażliwością.
しかし、甘やかすことで子供をダメに する親もいる。
Takie zachowanie jest coraz częstsze i niestety ma bardzo negatywny wpływ na dorastającą, rozwijającą się psychikę.
むしろその 方がず っと多い。人を甘やかす のは、自分が嫌われたく。
Tacy ludzie robią to, gdy obawiają się znienawidzenia.
金崎さんは元 フィギュアスケ ート選手でも。
Pani Kanesaki też kiedyś była łyżwiarką.
人 の目を意識した人生 を送 ってきたのだろう。
Całe swoje życie martwiła się o swój wizerunek. Nawet po zrezygnowaniu z kariery desperacko musiała walczyć o jego utrzymanie.
引退後も周囲に働きかけて、そんな親の後 ろ姿を 見て育った子 供は どうなるか、もう わかるだろう。
Wyobraź sobie więc dziecko wychowane przez taką osobę. Zapewne rozumiesz, do czego zmierzam? Skinąłem głową. Kanon zapewne postanowiła się nigdy nie podporządkowywać i nigdy nie przyznawać do pomyłki.
一方で、そ ういう自 分 が悪いこ とは知っている。
Dobrze wie, że to, co robi, jest złe. Rozumie to, a jednak nie może nic na to poradzić.
知 って いるが、どうにもならなく て途方に暮れて。
Znalazła się w ślepej uliczce. Panie Akimoto, co mogę dla niej zrobić? Szczerze mówiąc, ucieszyło mnie to. Kanon, uznawana przez cały świat za samolubnego bachora, właśnie została nazwana miłą dziewczyną. Hehe, tak naprawdę ty też jesteś dobrym chłopakiem, co?
君 も優し い男だね。
A skąd ta uwaga?
妹と向き合うこ とだ。
Porozmawiaj z nią, wyjaśnij, dlaczego nie może być taką samolubną.
わ がままはダメだと。
Dobrze,
わがままをするとお前が人に嫌わ れるからやめ ろと言 ってはいけ ない。
ale nie stawiaj sprawy stylu, jeśli nie przestaniesz być taką samolubną, to wszyscy cię znienawidzą.
彼女はそれを大嫌 い な行為 だと思う。
Jestem przekonany, że nie znosi takiej postawy.
わがままをするよ りも、も っと人を喜ばせ る方、彼女は大嫌いなはずの母親です ら喜ばせた い と望んでい るのだから。
Pokaż jej, że są lepsze sposoby na uszczęśliwienie drugiej osoby. Powinno to do niej przemówić, patrząc na to, ile robi dla znienawidzonej matki. Doktor Akimoto spojrzał z wyrzutem na swój zagarbiony brzuch.
すまないね。
Wybacz, to dość abstrakcyjna rada.
抽象。
Nie, bardzo mi pan pomógł. Ponownie wyraziłem swoją wdzięczność. Wydaje mi się, że chciał pan dzisiaj porozmawiać o czymś ważnym, a ja cały czas mówiłem o Kanon.
ああ、この ファイル の山かい？
Ach, mówisz o tym stosie teczek? To już nieistotne.
いいんだよ。
Przez chwilę straciły swoją rację bytu.
た った今。
Proszę? Po prostu mam wrażenie, że nasza dzisiejsza rozmowa była o wiele bardziej owocna.
今日 は実 りのある話 が できたね。
Uśmiechnął się z zadowolenia.
僕はどうも 見当違いのデータを集めてい たようだ。
Najwyraźniej zbiór danych, który tutaj mam, był chybiony w swoich założeniach. Ale przecież taka ilość materiałów... Doktor Akimoto podniósł się z krzesła.
君には 自分の時間 やお金 より も大切なもの があるのだ と知れた。
Dowiedziałem się, że mimo wszystko istnieje dla ciebie coś ważniejszego niż własny czas i pieniądze. To najcenniejsza wiedza, jaką mogłem zdobyć.
それが一番。
Odprowadził mnie do drzwi z uśmiechem godnym Buddy. No to co?
また重役出勤か、京介。
Kolejny, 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 kolejny lunch w szkole i kolejny moment, żeby idealnie zakończyć ten odcineczek. No cóż, już się zakończyła era 40 iluś minutowych odcinków, albo prawie 40-minutowych odcinków, więc wracamy do moich ulubionych odcinków od 20 do 30 minut. No dobra, więc cóż, wygląda na to, o, że mój kolega gra w Starfielda, a tak w ogóle wygląda na to, że no cóż, czekamy, aż Maou wykona ruch, wtedy zobaczymy, jak zareaguje na to Kanon i no i nasz Kyousuke, no i z tych wniosków i z tej reakcji dowiemy się, jaki będzie miało to wszystko wpływ na finałowy występ Kanon. Czy mimo wszystko zwycięży, czy jednak będzie musiała z pokorą przyjąć, nie wiem, drugie miejsce, bo Seta ją pokona. Więc mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję wam za poświęcony czas. No i co? Widzimy się w kolejnym odcineczku 60. Diabła na strunie G na moim kanale. Nara!